I co, planujesz wchodzić na konstrukcję, czy nie?
Zobaczymy, zobaczymy na dachu, nie? Pogoda jest dobra, no ale trzeba być jeszcze.
Dobra.
O, jesteśmy już na górze, na pierwszym piętrze. No obiekt generalnie w stanie surowym. Nie zachowało się tutaj właściwie nic z wyposażenia, no ale postapokaliptyczny i modernistyczny pod względem architektury klimat naprawdę jest zajebisty.
W środku dupy nie urywa, ale zobaczymy, jak to jeszcze będzie na dachu wyglądało wszystko z góry.
Tak, także teraz już będziemy się powoli kierować w tamtą stronę i lecimy na klatkę schodową. I tam z zarysu pokażemy w drodze na pierwszy dach wyższe kondygnacje.
To mówi, że tu jeszcze jakiś parking podziemny jest.
Tak, jest pod ziemią. Na razie, ale to będziemy się na nim skupiać, jak będziemy wchodzić, schodzić tam na drugą część, bo tam przez ten parking można dostać.
Aha.
Tam za oknami są bloki, więc może być lekki przypał.
No. Lepiej nie podchodzić do okien za blisko.
Dokładnie.
Niezłe widoki od tej strony.
Jesteśmy na... Jesteśmy na wysokości ilu pięter? Cztery?
Nie no, więcej chyba.
Więcej?
Bo miało być siedem osiem kondygnacji ponad ziemią.
Aha.
No z tej części i tak widok na pełną panoramę Warszawy będzie niepełny. Będziemy musieli dopiero tam na, tam na drugą stronę przejść, to będzie można zobaczyć całą okolicę w całej, w całej okazałości.
Tak to wygląda. Tu mamy wspaniałą konstrukcję. B N T Bio zrobił z palcem w dupie, bo dość szerokie pewnie to by było jak dla niego, te profile. Ja bym miał na pewno kisiel w gaciach. Pampersów niestety nie wziąłem, no ale trudno, no zobaczymy. Tam jakieś elementy leżą, nie wiem od czego. Może od jakichś dachów, nie dachów. Dobra, jaki kolejny plan naszego działania? Trzeba, trzeba zejść na dół do parkingu, tak?
Zjeżdż, zjeżdżamy do parkingu. Niestety nie windą.
Ciekawe, co by tutaj było. Jakby coś tu kiedyś było.
No, budynek miał być wszechstronny.
Tam mam jeszcze schody.
Widać, że było budowane tutaj na planie tutaj półokrągłym, może okrągłym. Generalnie wiem, że daleko na górze miał być tak zwany okrąglak, czyli miejsce, gdzie miał być bar dla V I P-ów po prostu.
Aha. Tutaj była winda. Znaczy miała, miała być.
No, to miała być winda.
Miała być, ale nie ma. Tutaj mamy jakieś dwa, trzy piętro. Dwa. A do góry jeszcze trochę też mamy. Fajnie wygląda na to z tej perspektywy. To półkole. Tutaj mamy daszek, ale dość niski. A zmierzamy na najwyższy.
No i to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Udaliśmy się, jak widać, na sam szczyt. Na szczęście nikt nie spadł, chociaż jak dla mnie przynajmniej było trochę emocji. Dla mnie, czyli kogoś z lękiem wysokości, ale powoli zwalczamy ten lęk. Jeśli chcecie również dowiedzieć się wszystkich szczegółów na temat tego miejsca, to właśnie wbijajcie na kanał Bizon and Marmurek Urbex. Tam będzie też film z tego miejsca trochę bardziej rzeczowy, merytoryczny. Dziękuję bardzo za, za, za bycie przewodnikiem w tym miejscu.
Ja dziękuję.
No i to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Na razie.
Cześć.